Cześć, witam wszystkich moich widzów bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu. Dzisiaj to będą zakupy, które udało mi się poczynić na przestrzeni ostatnich kilku tygodni, miesięcy, a później będzie taki mały vlog o zmianach w mojej diecie. Zaczynamy od zakupów. Ja naprawdę bardzo dawno nie kupowałam sobie jakichś kosmetyków takich kolorowych do makijażu i po prostu nie czułam takiej potrzeby, a kolejna rzecz to naprawdę mój makijaż ostatnimi czasy ograniczał się do minimum, ale skusiłam się na parę produktów, między innymi przez dziewczyny z YouTube. I pierwszym z produktów to taki Lipcote, o którym mówiła S. Walker Makeup Sara. Troszeczkę wygląda, <laughs> jak widzicie, jak taki lakier do paznokci, troszeczkę rzadki. I jeżeli się zapytacie, co to jest, to jest po prostu produkt, który utrzymuje pomadkę na naszych ustach znacznie dłużej. I ja do niego podchodziłam troszeczkę sceptycznie i skusiłam się na niego, bo cena była dość atrakcyjna. On chyba kosztował około 3,5 funta, czyli tragedii nie ma. Jest to produkt kultowy w Wielkiej Brytanii, znany już od kilkudziesięciu lat. Ja widziałam go wcześniej na półce, ale tak naprawdę nie wiedziałam, do czego to może być. <laughs> Widzicie, człowiek się uczy całe życie. Powiem Wam, że ja pomadki zjadam naprawdę w tempie ekspresowym. Nie wiem, co się z nim dzieje, nie mam pojęcia. I jak spróbowałam tego produktu, to naprawdę uwierzyłam, że pomadka może zostać dłużej na ustach i zaczęłam nosić właśnie pomadki. Jak to działa? Na początku aplikujemy właśnie jakąś szminkę, później osuszamy ją chusteczką i później nakładamy właśnie cienką warstwę tego produktu, który niestety nie pachnie zbyt przyjemnie i ma też bardzo gorzki smak. I to też może być powód, dla którego właśnie zostaje na ustach, bo po prostu nie mamy ochoty ich lizać, bo jest to niezbyt przyjemne. Co mogę Wam jeszcze powiedzieć, że oczywiście nie utrwala pomadki na cały dzień, bo to by było kłamstwo i nie wierzę w coś takiego, że cokolwiek może to zrobić, ale na parę dobrych godzin, dopóki coś zjemy, naprawdę pięknie wygląda. Nie, może troszeczkę wysuszać usta, dlatego musicie pamiętać o właśnie jakimś regularnym peelingu i też o dokładnym balsamowaniu ust wieczorem. Ale co jest ważne, nie załamuje się tutaj, pomadka nie wchodzi w te takie tutaj załamania skóry, co jest moim zdaniem ogromnym plusem i naprawdę jestem bardzo szczęśliwa, że go posiadam. Kolejną rzeczą, którą zakupiłam, to taki eyeliner z firmy MAC w kolorze czarnym. Ja chciałam kupić sobie ten z Miss Sporty, bo słyszałam o nim dużo dobrych opinii, ale on zamiast właśnie takiej końcówki, która mi się podoba, taka to jest taki mazak, ma niestety pędzelek, który jest moim zdaniem troszeczkę cięższy do właśnie aplikacji takiego typu produktów. Ja mam dzisiaj go na oku. Wygląda tak i możecie od razu zobaczyć moje rzęsy. Eyeliner wysycha na kolor matowy, nie jest wodoodporny. Nie sprawdziłam go, nie testowałam go jeszcze w deszczu, bo takowego u nas nie było ostatnimi czasy. I nie wiem, jak się sprawdzi, ale wiem, że bardzo łatwo go zmyć jakimkolwiek płynem micelarnym, czy nie musicie się naprawdę starać, żeby się go pozbyć z oczu. I ja mam go w kolorze czarnym, bo się nazywa Boot Black. I ostatnio właśnie od kilku dni rysuję sobie takie kreski, takie kocie oko. Uwielbiam, uwielbiam ten efekt. Czyli to jest kolejna rzecz.
Kolejny produkt do oczu to jest maskara z Lash Adapt, zakupiona między innymi przez Martę z The Breath of Fresh Air. Tutaj nic nie widać, ja tak kręcę. Jest to maskara, nowość, ona wyszła może 2 miesiące temu, 3 miesiące temu w Bootsie. Tak wygląda szczotka, jest dość duża. I uwaga, uwaga, producent nas zapewnia, że możemy nałożyć aż do 8 warstw dla uzyskania bardziej dramatycznego efektu. I możemy przejść z takiej dziennej maskary do takiej wieczorowej. I powiem Wam, że coś w tym musi być, bo dzisiaj nałożyłam 3 warstwy i wygląda naprawdę bardzo delikatnie, tak jak widziałyście. I uwaga, nie miałam ani jednej grudki na rzęsie, co jest niespotykane moim zdaniem, bo nawet najlepsze maskary, które próbowałam, po iluś tam warstwach zostawiały jakieś niedoskonałości. Maskara ma wyciąg, coś mi tutaj dzisiaj ją wykręca. <laughs> Maskara ma wyciąg z olejku jojoba albo jojoba i też właśnie ma odżywiać nasze rzęsy i sprawiać, że pomimo tych wszystkich warstw, które na nie nałożymy, cały czas będą miękkie, elastyczne i piękne i w ogóle. Ja jestem jak najbardziej zadowolona w tym momencie. Pięknie rozdziela moje rzęsy. To jest maskara, która ma za zadanie dodać objętości, pogrubić je i ja właśnie potrzebuję tego w maskarze, dlatego jestem bardzo szczęśliwa, że ją kupiłam. Aha, normalnie kosztuje 12,50, ale ja w Bootsie czasami jest taka promocja, że się dostaje taki kupon o wartości 5 funtów i właśnie ja go wykorzystałam, czyli zapłaciłam go za maskarę troszeczkę mniej. I oprócz tego dostałam jeszcze prezent, słuchajcie, normalnie pełnowymiarową paletkę do cieni, się nazywa Smokey Rose Quad. Czekajcie, bo mi tu wypadnie zaraz pacynka. To jest opis. A tak wyglądają przepiękne kolory, które są idealne na jesień. Ja jeszcze ich nie próbowałam i bardzo bym chciała, kusi mnie to okropnie, ale nie wiem, czy potrzebuję tak naprawdę testować te cienie, czy będę ich używała, dlatego na razie nic z nim nie robię. One sobie tak pięknie tutaj w tym pudełeczku u mnie mieszkają. Ostatni produkt do pielęgnacji, nie do pielęgnacji, to jest produkt makijażowy. To też polecany przez Martę. I nie tylko przez Martę, bo ja widziałam to już w sklepie, ale bałam się go kupić, bo boję się matowych błyszczyków. Po prostu to, że może podkreślać suche... Włos jakiś mam. To, że może podkreślać suche skórki, po prostu mnie przeraża. I Collection2000, kolekcja 2000, Cream Puff Moistruising Lip Cream jest zupełnie inny. Jest naprawdę świetny. Tu jest napisane, że to jest Velvety Soft Matte Finish Lip Cream, czyli takie welwetowe, nie welwetowe, to jest satynowe. Nie, to nie jest satyna, velvet to jest welurowe wykończenie, matowe, taki kremik do ust. I konsystencja jest naprawdę fajna, matowa, przepięknie pachnie i naprawdę na ustach trzyma się długo. I słuchajcie, nie podkreśla suchych skórek. Usta są gładkie i naprawdę są gładkie przez długi czas i niepotrzebna jest aplikacja co 5 minut, bo jego się nie można go zjeść. I kolor, którego wybrałam, to jest Cotton Candy, numer 1. Są jeszcze 3 inne kolory. Czasami są promocje na niego 3 za 2. Ja akurat nie trafiłam na promocję, ale spodobał mi się ten kolor i kosztował 2,99.
I pasuje do mojej marynarki. I mam go teraz na ustach. Tak, to tyle, jeżeli chodzi o kosmetyki takie kolorowe, takie tam. Mogę Wam powiedzieć, że jeszcze dodatki do gazet, które są w tym miesiącu w InStyle. Ja dostaję jego prenumeratę i jeszcze muszę się poskarżyć, bo bardzo często przy prenumeracie InStyle niestety te gratisy do mnie nie dochodziły, nie wiem dlaczego, ale w tym miesiącu coś się zmieniło, hip hip hooray, i dostałam taki krem do rąk z Cowshit, 100% naturalny, którego jeszcze nie otworzyłam, tutaj jeszcze jest zafoliowany i czekam, aż skończy się mój z Fenomy, który po prostu uwielbiam, jest naprawdę fantastyczny. Ale może nakręcę tak, co jest w mojej torebce i tam Wam opowiem, co trzymam w swojej kosmetyczce. A w drugiej gazecie, w Marie Claire, która jest bardzo gruba w tym miesiącu. Oprócz tego, że mamy próbkę podkładu z Max Factor i oprócz tego, że mamy próbkę, widziałam też bazy z L'Oreal, którą naprawdę chciałam spróbować. Kusi mnie od kilku już miesięcy. Jest też krem z firmy L'Occitane, francuska firma, ja o niej wcześniej mówiłam i o tych kremach Wam też mówiłam właśnie przy takich promocjach. Ja zawsze kupuję ich więcej, bo one starczały mi wtedy na cały rok i trzymam je właśnie w różnych torebkach i też mam w swoim magicznym pudełeczku przy łóżku. Ja jestem dobrą córką, dobrą siostrą i kupiłam też taki jeden kremik swojej kochanej siostrze. Ten jest akurat z różą i moja mamusia też jeden będzie miała z hibiskusem, albo się wymienią, a ja sobie wzięłam taki z Coca Flower. Kakaowcem. Dobra. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, byłam w Primarku, ale nic ciekawego nie widziałam, oprócz rajstop. Znaczy nie, widziałam parę ciekawych rzeczy, ale nie było rozmiaru. I co zrobiłam? Styknęłam parę zdjęć i zaraz Wam tutaj gdzieś wstawię. Będziecie sobie mogły zobaczyć produkty, które spodobały mi się i przypuszczam, że Wam też by się spodobały. Ja Primark uwielbiam za rajstopy, które trzymają się naprawdę cały rok przy bardzo częstym noszeniu i praniu. To są takie grube, kosztują 2,50. Takie zwykłe czarnule. Tu jest setka i chyba tych nie miałam wcześniej, bo one są takie miękkie, wcześniej miałam takie inne, ale one się trochę błyszczały, tego nie lubiłam. Zobaczymy, jak to się sprawdzą. I taka nowość, ja jestem w ogóle bardzo podekscytowana tym, bo one tutaj mają w środku taki miśka, takiego misiek. Wyobrażacie sobie, jak one muszą być cieplutkie i szczególnie właśnie teraz zbliżający się zimę z jakąś sukieneczką piękną albo ze spódniczką. Cudo. Już się nie mogę doczekać, kiedy właśnie będę je mogła nosić. I później kupiłam jeszcze sobie parę olejów. Ja pod ostatnim filmem, tym, w którym mówię Wam o pielęgnacji buzi, parę dziewczyn została mi wiadomości z komentarze, żebym zobaczyła filmik Aliny. I Alina mówi o olejowym myciu buzi. Ja się tak tym podjarałam i postanowiłam, że też chcę spróbować. Skontaktowałam się z Aliną i też się poradziłam, które oleje powinnam wymieszać. Jeżeli to, co Wam teraz mówię, wydaje się czarną magią, to naprawdę polecam Wam kanał Aliny. Ona była chyba jedną z pierwszych dziewczyn w ogóle, która mówi o olejach do włosów, o olejach takich właśnie hinduskich. I naprawdę dziewczyna wie, co mówi, dlatego zapraszam Was na takie filmy, na ten film. I Ja kupiłam właśnie olej rycynowy z organiczny z Pukka. To jest duża butla, bo tu jest aż 250 ml, jeśli się nie mylę. Duży problem ze znalezieniem tego oleju właśnie, bo podobno dziewczyny, które mają problem z anoreksją, wykupowały go i korzystały z tego jako środka przeczyszczającego. I byłam w Bucie, byłam w Superdrugu i pani mi powiedziała, że w tym momencie ich producent, ich dostawca nie ma tego w ogóle na stanie i przypuszczam, że w Polsce będzie on o wiele łatwiej dostępny niż w Wielkiej Brytanii. Nie wiem, czy powiedziałam, ale kupiłam go w sklepie takim zielarskim. I będę go mieszała z olejem z pestek winogron. I nawet nie wiecie, ile ja się go naszukałam. Znalazłam olej z pestek winogron, taki normalny, który olej do gotowania, ale większość z nich była niestety rafinowana. Ja potrzebowałam tego czystego, nienarafinowanego, organicznego i nie mogłam go znaleźć. I w końcu kupiłam jeden na eBayu. Ale słuchajcie, nie wiem, czy to jest coś nie tak, ale on śmierdzi. Nie spodziewałam się, że on może tak śmierdzieć. To jest bardzo dziwny zapach i boję się, chociaż tutaj jest napisane, że data jest wszystko w porządku. Boję się, że coś z nim jest nie tak. Jest to bardzo dziwny do określenia zapach i proszę Was, jeżeli miałyście z nim do czynienia, to powiedzcie mi, potwierdźcie, czy tak powinno być. Czyli będę mieszała albo te dwa oleje, albo myślałam też o oliwce Hip, która mi się już kończy, ale nie wiem, zobaczę, jeszcze zastanowię się. Poczekam, aż wykończę swój produkt z doktora Hauschki. I do tego jeszcze kupiłam taki 100% naturalny olejek z drzewa herbacianego, który jest naprawdę bardzo intensywny, jeżeli chodzi o zapach i jest bardzo skoncentrowany i trzeba go używać naprawdę dosłownie kilka kropel. I wczoraj sobie zrobiłam właśnie taki zabieg na wieczór, że tutaj nałożyłam ten olejek Monoi odtąd dotąd, dlatego włosy mi się tak właśnie między innymi błyszczą, a tutaj przy skórze nałożyłam kilka kropel właśnie wymieszanych z tym olejkiem i on powoduje, że włosy nie powinny się tak szybko właśnie przetłuszczać. Można też go stosować, dodawać go do tego oleju do mycia buzi, ale trzeba uważać, bo on może niestety wywołać podrażnienia. Tak samo jak są osoby, które są bardzo zadowolone z tego produktu, tak też mogą być osoby, które mogą naprawdę narzekać, bo on jest dość intensywnym produktem i uwaga, to nie jest produkt, to nie jest olejek eteryczny, pamiętajcie o tym, bo niektóre dziewczyny mieszają olejki eteryczne, a to jest właśnie błąd. Przepraszam za dzisiaj moje włosy, ale ja nie wiem, dlaczego nie dam rady w ogóle ich ułożyć, jakieś takie są dziwne, naprawdę, oj, mam z nim problem dzisiaj. No i teraz ta część vlogowa. <sighs> Tydzień temu byłam z Agnieszką i z jej facetem na takim wyjeździe. To się nazywało Go Ape, skakaliśmy po drzewach jak małpy. I później odwiedziłam ich i Aga pożyczyła mi książkę, która się nazywa Skinny Bitch. Ja już praktycznie przeczytałam. I jest to książka, która Podobno ma pomóc na właśnie zrzuceniu wagi. Ja nie mam z tym problemu i nie chodzi mi o zrzucanie wagi. Ja po prostu w swojej diecie ewentualnie chciałabym zmienić to, chciałabym moją dietę wykorzystywać jak najbardziej, czyli te produkty, które jem, chcę, żeby jak najwięcej dawało mi energii, wyeliminować te, które zupełnie nic w mojej diecie nie dają, mojemu ciału, ani moim włosom, ani mojej skórze zupełnie nic nie pomagają. I zostawić sobie tylko te, które po prostu się mi przydadzą. I ta książka poleca zostanie weganem. Ja weganem raczej nie byłam w stanie chyba zostać, w tym momencie tak mówię. Wegan to osoba, która nie tylko nie je mięsa, ale też nie spożywa produktów pochodzenia zwierzęcego, czyli nie je jajek, nie je masła i tysiące innych rzeczy, bez których majonezu, bez których nie wyobrażam sobie każdego dnia w tym momencie. I będzie to proces, który na pewno zajmie mi jakiś czas. Nie wiem, czy jestem na to gotowa jeszcze. Namawiam też Gawa i przypuszczam, że może będziemy robić jakieś takie malutkie kroczki. I tutaj jest napisane, że żeby przestawić się, to trzeba przynajmniej miesiąca, żeby zrezygnować z tego wszystkiego. Nie wiem, jak to nam się uda, po prostu spróbujemy, nie wiem, tydzień, może dwa. Zobaczymy, jak to nam będzie wychodziło. Przypuszczam, że sekretem jest też to, żeby zrobić sobie plan działania, czyli sprawdzić, co będziemy chcieli w danym tygodniu jeść, żeby po prostu nie iść do sklepu głodnym i wtedy nasze oczy widzą to wszystko, co jest na półkach i po prostu chcą to wszystko skonsumować. Książka generalnie jest napisana dla osób, które chcą właśnie zrzucić kilka kilogramów. Ja tego problemu nie mam, jak już Wam powiedziałam wcześniej. Ale zastosowałam się do paru rzeczy, które w tej książce właśnie było napisane. Po pierwsze, staram się zrezygnować z kawy. Bardzo ciężko, powiem Wam, jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Generalnie chodzi tutaj o kofeinę. Ja uwielbiam kawę rano z kostką brązowego cukru i z odrobiną mleka. Nie wyobrażam sobie nic lepszego. Ale też jest takie właśnie stare przeświadczenie, taki mit, że kawa pobudza nas rano. To nie jest do końca prawda i wiem, że dużo osób bez kawy nie potrafi funkcjonować. Ja taką nie jestem osobą, ja po prostu uwielbiam ten cały zapach i ten smak, uwielbiam to. Ale zamieniłam to na taką bezkofeinową zieloną herbatę. Myślałam, że będzie okrutna, ale jest całkiem niezła i moje poranki są teraz razem z taką właśnie herbatką. Z cukru zupełnie nie zrezygnowałam, chociaż ja naprawdę nie cukrzę praktycznie nic. U mnie torebka cukru starcza na rok i to tylko ja wykorzystuję do ciast. Ja korzystam, jeżeli chodzi o słodzenie, z takich kostek cukrowych, które są właśnie z nierafinowanego cukru, czyli takiego bardziej zdrowego. Ale zakupiłam też taki nektar, sok. To nie jest sok, to jest syrop z agawy, z kwiatu agawy, który składa się właśnie z fruktozy, z glukozy, czyli z cukrów prostych, które się bardzo łatwo w naszym organizmie rozkładają i nasz organizm bardzo łatwo je przyswaja. On wygląda troszeczkę jak miód i powiem Wam, że nie ma jakiegoś takiego, pachnie trochę właśnie takim roślinnie, że tak powiem. Smak ma delikatniejszy niż miód, nie jest bardzo słodki, ale jest spoko, nic specjalnego, znaczy nic strasznego, tylko musicie pamiętać, że nie można go dodawać do bardzo, bardzo gorących produktów, bo wtedy straci swoje właściwości.
I innym takim produktem jeszcze na przykład kupiłam w polskim sklepie kotlety sojowe i spróbuję okłamać swojego męża, czy da się właśnie go oszukać, że to są kotlety bezmięsne. Jeszcze jedna rzecz, taka bardziej już ciekawostka. <laughs> Udało mi się znaleźć w Waitrose Good Hemp. To jest po prostu, słuchajcie, mleko, taki wyciąg z pestek, uwaga, uwaga, konopi indyjskiej. I jest naturalnym źródłem podobno omega-3. Zobaczymy. Jest to taka alternatywa do mleka. Wzbogacona jest wapnem i witaminą D. Nie jest sojowy i powiem Wam, jeżeli chodzi o smak, to jest bardzo charakterystyczny. Zapach też mocny i smak jest pikantny, jeżeli to tak można określić. Na pewno jest inny, ale nie mówię, że jest zły. Nie wiem, czy jeszcze go spróbuję. <laughs> Muszę spróbować, jak będzie smakował. Na razie go piłam tak, wiecie, bez niczego. Muszę spróbować, jak będzie smakował z płatkami śniadaniowymi. A co jeszcze chciałam powiedzieć? Że była w promocji, bo kosztowała tylko funta. Normalnie kosztuje chyba 2, dlatego się skusiłam. I to jest właśnie produkt dla weganów, bo nie posiada żadnych produktów odzwierzęcych. To już wszystko, co chciałam dzisiaj Wam powiedzieć. Na sam koniec mam do Was taką może małą prośbę, że jeżeli już może jesteście weganami albo wegetarianami i może macie ochotę napisać mi swoje przemyślenia, jak <laughs> Wam to idzie, jak Wam się to sprawdza. A jak powiedziałam, ja jeszcze konkretnej decyzji nie podjęłam i nie wiem, kiedy to nastąpi, ale bardzo jestem ciekawa właśnie Waszych opinii. I cóż, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia, usłyszenia wkrótce. Na razie, pa!